Cześć! Znajdujemy się w nowym budynku Wydziału Pedagogiki i Psychologii U M C S. Nie wiem jak wy, ale ja jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko wygląda w środku. Otwórzmy zatem pierwsze drzwi. Na naszym wydziale sekrety naszej psychiki są pilnie strzeżone.
Psychologia to jednolite pięcioletnie studia magisterskie w trybie stacjonarnym. To studia, które gwarantują zdobycie szerokiej wiedzy teoretycznej oraz umiejętności niezbędnych w przyszłej pracy zawodowej. Psychologia to miejsce wszechstronnego rozwoju, w którym wieloletnia tradycja łączy się z nowoczesną myślą naukową. Zapewniamy profesjonalne kształcenie w oparciu o program studiów oceniony jako zgodny z międzynarodowymi standardami kształcenia. Program ten uzyskał certyfikat European Certificate in Psychology. Gwarantujemy możliwość czerpania wiedzy od doskonałych wykładowców, wykorzystania potencjału bazy naukowo-badawczej oraz korzystania z doświadczeń psychologów praktyków. Zajęcia stacjonarne odbywają się w nowoczesnym budynku dostosowanym do potrzeb osób niepełnosprawnych. Zapraszam do laboratorium.
Psychologia. Dosłownie można powiedzieć nauka o duszy. Ale czy na pewno? W większości ludzi psychologia kojarzy się z psychiką, terapią i cóż, mają oni w tym sporo racji. Jednakże jest to ujęcie dość wąskie, a przecież psychologia to coś więcej.
Psychologia na przestrzeni lat nieustannie ewoluowała i zmieniała swój status, a dziś jest nauką o bardzo wielu obszarach zastosowań. W zasadzie nie ma dziedziny życia, w której nie byłaby ona obecna.
Co jest najbliższe praktycznie każdemu z nas już od momentu narodzin?
Oczywiście rodzina.
Psychologia rodziny jest jedną ze specjalności na naszym kierunku, w ramach której kształceni są specjaliści z zakresu pracy z rodziną, zajmujący się diagnozą potrzeb, rozwiązywaniem problemów i udzielaniem pomocy, na przykład w postaci interwencji kryzysowej czy działań edukacyjnych.
Wspomniałaś o edukacji. Psychologia wspomagania rozwoju i edukacji to kolejna specjalność na naszym kierunku. Jej celem jest przekazanie studentom wiedzy teoretycznej i praktycznej, tak aby mogli oni dokonywać diagnozy, wspierać proces uczenia się oraz prowadzić interwencje w przedszkolach, w szkołach i w specjalistycznych placówkach.
No właśnie, szkoła. Szkoła to jakby nie było grupa ludzi. Patrząc szerzej, to część społeczeństwa. Psychologia społeczna uczy, w jaki sposób wykorzystać zdobytą wiedzę w obszarze zachowań konsumenckich, zarządzania zasobami ludzkimi, w działaniach reklamowych i marketingu publicznym.
Społeczeństwo tworzą ludzie, wśród których są także osoby, które zmagają się z różnymi rodzajami problemami.
Są to między innymi trauma, przemoc, uzależnienia czy choroby, także te związane z uszkodzeniami mózgu. Taką problematyką zajmuje się u nas psychologia kliniczna i neuropsychologia. W ramach tej specjalności studenci przygotowywani są do realizacji zadań diagnostycznych i terapeutycznych, pracy z dziećmi, z młodzieżą oraz z osobami starszymi.
To wszystko jest zaledwie namiastką tego, czego można nauczyć się na kierunku psychologia. Każdy zainteresowany znajdzie obszar, który spełni jego oczekiwania.
My swoją przygodę z psychologią rozpoczęliśmy już cztery lata temu i niebawem czeka nas praca. Jednak czas spędzony tutaj wśród znajomych, wśród prowadzących na nabywaniu i praktykowaniu wiedzy zapamiętamy na całe życie.
Brzmi ciekawie, prawda?
Wystarczy, że już dziś uchylisz jedne z drzwi, które otwiera przed Tobą U M C S.
Drzwi Instytutu Psychologii.
Mamy nadzieję, że zobaczymy się w październiku.